Dzień dobry, witajcie. No dwa tygodnie mnie nie było. Niestety żaba w gardle nie pozwalała na nagrywanie, ale już jest lepiej. Powiem Wam, że stęskniłam się troszkę. I za nagrywaniem filmów, ale chyba bardziej za tymi pogaduchami, które sobie urządzamy zawsze pod filmem. Za tym tęskniłam najbardziej. Chciałam Wam bardzo podziękować za troskę, za życzenia powrotu do zdrowia. No jak widzicie, macie tę moc. Jestem zdrowa, życzenia się spełniają. Ale powiem Wam, że mimo, że byłam chora, to spotkały mnie wtedy bardzo sympatyczne rzeczy. Sympatyczne? Cudowne! Po pierwsze, mam praktycznie cały flakon złotych liści. Le Parfum Edition Feuille d'Or od Elie Saab. Praktycznie calutki flakon. Pachnie wybornie. Ponieważ tamten mam już na wykończeniu, to się bardzo cieszę z tego nowego. Ale muszę Wam powiedzieć, jak do tego doszło, że mam tego mojego świętego grala. Otóż nie miałabym go, gdyby nie nasza Basieńka. Słuchajcie, dla mnie Basia to jest mistrzyni polowań na perfumy. To jest po prostu profesjonalna łowczyni okazji. Ja myślę, że ona ma jakiegoś G P S a. Jak tylko zdarza się jakaś wybitnie dobra okazja perfumowa, to Basia ją czuje. To nie może być naturalne, to musi być umiejętność wrodzona. Ja niestety jej nie posiadam. E, ale powiem Wam, że kiedyś Basia mi napisała właśnie, że na grupach perfumowych była Elie Saab, właśnie Złote Liście, no i niestety nie zdążyła jej kupić. Ubolewałyśmy nad tym obydwie. E, ale dwa tygodnie temu Basia do mnie napisała, czy chce Złote Liście. Oczywiście, że chcę. Nie ma innej opcji, naturalnie. Basia znalazła je na O L X, e, przysłała mi link do tej aukcji. Natychmiast napisałam do pani Małgosi, czy oferta jest aktualna, czy ona nadal chce je sprzedać, czy się nie rozmyśliła, bo ja już właściwie robię przelew. Pani Małgosia mi napisała, że tak, owszem, sprzedaje je, ponieważ jest tam jakaś nutka, która jej strasznie przeszkadza i która ją męczy i ona już ich nie chce. Pani Małgosiu, jaka ja jestem wdzięczna, że ta nutka tam pani przeszkadzała, bo dzięki temu ja mam swój cudowny, ukochany zapach i mogę się nim znowu rozkoszować. Jaki on jest cudowny. Żałujcie, że tego nie czujecie.
Także dziękuję bardzo serdecznie Basi naszej kochanej. Basieńko, gdybyś jeszcze gdzieś znalazła złote liście, to pamiętaj, że ja zawsze jestem chętna. A poza tym jeszcze parę nas chętnych tutaj też byśmy znalazły. Ale pierwsze co, to wiesz, do mnie. No i dziękuję pani Małgosi za to, że ten zapach jej się nie spodobał i że zechciała go sprzedać. Nie trzymała gdzieś w czeluściach z pająkami, nietoperzami, tylko wystawiła na światło dzienne i poszukała mu najlepszego domu na świecie. W lepsze ręce trafić nie mógł. I wyobraźcie sobie, że dokładnie w tym samym tygodniu, czyli dwa tygodnie temu, spotkała mnie jeszcze jedna bardzo miła niespodzianka, a mało brakowało, w ogóle bym się o tym nie dowiedziała. Ale od początku. Mamy nowego listonosza, którego ja jeszcze nie widziałam. I on niestety nie wie, że ja przychodzę później do pracy, a moje przesyłki zostawia się u moich bardzo sympatycznych sąsiadek, bo one je zawsze zabierają. Nie dostałam awiza i moja przesyłka nie została nigdzie zostawiona. Ale powiem Wam, że ja mam w ogóle szczęście do ludzi. Moja pani z poczty, do której przychodzę od lat, zechciała odnaleźć mój numer telefonu i do mnie zadzwonić. I mówi: Pani Sylwio, czy Pani wie, że od dwóch tygodni leży na poczcie przesyłka do Pani? No nie wiem, niczego się nie spodziewam, więc skąd mogę wiedzieć? To zapraszamy po odbiór. Pytam się od kogo. Nie wiadomo, nie ma nadawcy. Więc biegnę jak na skrzydłach, żeby zobaczyć, co to. No i okazało się, że rzeczywiście dostałam jakąś tajemniczą przesyłkę. Nie ma nadawcy, nie wiem od kogo. Natomiast w środku była karta, sięgnę sobie, poczekajcie. W środku była karteczka, której Wam nie przeczytam. Natomiast pokrótce Wam powiem, że było tam napisane, że ktoś, ta tajemnicza osoba, dziękuję mi za to, że prowadzę kanał perfumowy i że ona może go oglądać. To ja dziękuję, że Ty mnie oglądasz. W środku były perfumy. Te oto. Wiecie, że ja nie zdejmuję folii nigdy z kartonika. Love Potion. To jest ten oto flakonik. U, jak ładnie pasuje do mnie, zobaczcie. Ten oto flakonik. O perfumach Wam nic jeszcze nie powiem, ponieważ przydadzą mi się do kolejnych filmów, wtedy się rozwinę. Natomiast powiem Wam jeszcze coś śmiesznego. Ten flakon zawsze mi się kojarzył z kapeluszem czarownicy. Nie wiem dlaczego, ale widzę ten flakonik, nie wiem, co autor miał na myśli. Pewnie jakiś flakonik z eliksirem tajemniczym. Natomiast dla mnie to jest kapelusz czarownicy, koniec, kropka. I wyobraźcie sobie, że wracam do domu. To jest szesnastego listopada, bo wtedy dopiero odebrałam tą przesyłkę. I mówią w radiu tak. Dzisiaj jest szesnastego listopada, Dzień Czarownicy. Przypadek? Nie sądzę. Ale zapach jest naprawdę cudny.
Ma w sobie coś takiego tajemniczego z jednej strony. Nie, nic Wam nie powiem, przecież miałam nie mówić. Już się tu chcę rozwinąć. Jednak bardzo dziękuję osobie, która mi je podarowała, ponieważ zrobiła mi naprawdę ogromną niespodziankę. Nie spodziewałam się czegoś takiego, więc jest mi tym bardziej miło. Jeżeli będziesz tajemnicza osobą, chciała się przyznać do tej niespodzianki, to podziękuję Ci jeszcze w komentarzu. Natomiast jeżeli chcesz zostać tajemniczym ofiarodawcą czy ofiarodawczynią, no to jeszcze raz Ci bardzo dziękuję. Będę używała tych perfum z przyjemnością. To tyle tytułem wstępu. Wiecie, że ja lubię się rozwinąć na początku. Przechodzimy do tematu głównego. Dzisiaj moje propozycje perfum na Boże Narodzenie. Ale ponieważ ja jestem z innej beczki, wiecie o tym, znacie mnie, więc to nie będą typowe perfumy na święta. Taki film zrobię za jakiś czas. Nie będą to mocne przyprawowce, nie będą gourmandy, nie będą słodziaki, bo wiadomo, że takie perfumy kojarzą nam się z Bożym Narodzeniem. To będą perfumy eleganckie. Wiecie, że ja jak wybieram perfumy, to sobie wizualizuję to, co się będzie działo, w czym będę uczestniczyła, pachnąc tymi perfumami. Więc wyobraziłam sobie tak. Jestem na spotkaniu rodzinnym i mam na sobie delikatną bluzkę, może satynową, może jedwabną, e, albo też lekką sukienkę, tak dla przełamania tej bożonarodzeniowej atmosfery. I nie użyję do takiej stylizacji perfum, które mi tą stylizację przygniotą. Raczej będę chciała ją podkreślić. Zacznę od perfum, które tutaj w tym zestawieniu e, są najsłodsze. Natomiast nie są to takie typowe słodziaki. Pierwszy. Mój ukochany Angel w wersji wody toaletowej. Nutki ma bardzo różne. Natomiast ja najbardziej czuję zielone jabłko, praliny, paczule i nutki drzewne. Aż sobie psiknę ten zapach. O, Boże, jaki on jest, jaki on jest boski. Boziu, jaki on jest boski. I te perfumy są lekko słodkie. Z jednej strony bardzo subtelne, a z drugiej strony mają takiego zadziorka w sobie. Mają tą angelowską bazę, aczkolwiek delikatniejszą niż klasyk. Są to perfumy, które u mnie sprawdzają się i na imprezy, i na wieczorne wyjścia. I uważam, że też świetnie sprawdziłyby się na Boże Narodzenie, na wigilijną kolację, czy też na odwiedziny bożonarodzeniowe u znajomych i rodziny. Na pewno ten zapach nie przytłoczyłby współbiesiadników, tak jak mógłby to zrobić Angel w wersji wody perfumowanej. Tego polecam. Kolejny zapach.
który już trafił do kanonu moich ulubieńców, choć mam go najkrócej. To jest La Nuit Trésor w wersji wody toaletowej. Mamy tutaj kwaśne owoce, mamy paczulę, mamy wanilię i te nutki są tak pięknie zbalansowane. Tutaj nic nie wychodzi przed szereg. Tu wszystko ze sobą współgra. Dla mnie w klasyku jest troszkę za dużo wszystkiego. Tam jest za dużo gruszki, za dużo pralinek i za dużo karmelu. Natomiast tutaj wszystko jest dobrane idealnie. Niby te perfumy są w klimacie klasyka, ale mocno się od niego różnią. Muszę Wam jeszcze coś powiedzieć, póki pamiętam. Jak to się stało, że ten zapach trafił w moje ręce? Wiecie przecież, że były to perfumy, które wybrałam sobie jako prezent urodzinowy od męża. Ale jak je znalazłam? Pierwszym moim pomysłem na prezent perfumowy to był oczywiście La Nuit Trésor w wersji Intense. Dostałam odleweczkę od Moniki. No zapach jest piękny. Tam jest wiśnia, migdały i ma taką piękną bazę, taką głęboką, cudowną. No nie chce się na mnie trzymać. Nie chce się na mnie trzymać łobuz, koniec, kropka. Nie wiem dlaczego. Dlatego postanowiłam szukać innego Trezora. Wiedziałam na pewno, że nie będzie to wersja podstawowa i wiedziałam, że nie będzie to à la Folie. No, wiecie, co o nim myślę. I przez przypadek trafiłam na ten zapach. No ale nie znam go, nie wąchałam, więc co? Szukam opinii. Już mam go w koszyku, natomiast jeszcze czytam. No i opinie były takie, że delikatniejszy od wody perfumowanej, ale mocno w klimacie, więc to już coś. Ale poszukałam filmików na YouTubie. Tam Natalia z kanału Skillia by Natalia zrobiła cały przekrój przez perfumy La Nuit Trésor. I między innymi była tam ta wersja. I co Natalia powiedziała? O, odsyłam Was do tego filmiku. Naprawdę Natalia rozebrała te perfumy na czynniki pierwsze, tak jak ma to w zwyczaju. Ona jest po prostu alchemiczka. Świetnie zrobiła tą recenzję. I naprawdę jak ona opowiada, to się czuje te zapachy. Co powiedziała o tej wersji? Najmniej podobna do reszty. I to mi wystarczyło. Kliknęłam kup teraz, mam. I piszę do Natalii. Natalia, dzięki Tobie kupiłam te perfumy, bo powiedziałaś, że są najmniej podobne do całej linii. I śmiałyśmy się, że jeżeli zapach mi się nie spodoba, to się w którymś filmie poskarżę, że to wszystko przez Natalię. Że go kupiłam, że go mam. I nie lubię. No nie mogę się poskarżyć, raczej się będę chwalić, bo perfumy te uwielbiam. To jest tak cudowna paczula, taka podobna do tej z Angela E D P. Delikatna, ale podkreślająca cały zapach. I tak się snuje wokół mnie, gdy je noszę. Uwielbiam. I uważam, że rewelacyjnie się sprawdzi na Boże Narodzenie.
Kolejny zapach, którego nie może tutaj nie być. A mówię o nim non-stop. W co drugim moim filmie. Oczywiście w sezonie jesień-zima, bo latem idzie spać. Mon Guerlain w wersji wody perfumowanej. Mój ulubiony zimowy zapach. Nic się nie zmieniło. Nadal kocham. Ostatnio dużo się o nim mówi i bardzo się cieszę, bo to są naprawdę piękne perfumy. Gdybym miała określić jednym słowem ten zapach, to bym powiedziała, że to są perfumy grzeczne. Kiedyś pamiętam, jak oglądałam Jeremiego z kanału Jeremy Fragrance i on powiedział, że to jest zapach dla żony. I coś w tym jest. On jest miły, przytulny, otulający, piękny, jak żona. I to są takie moje perfumy uniwersalne, jeżeli chodzi o sezon jesień-zima, bo ja je z przyjemnością noszę do pracy. Zresztą od trzech dni ich używam, co rzadko mi się zdarza, ale stęskniłam się za nimi po prostu. One są doskonałe na wyjścia, na randkę, na spacer, na spotkania ze znajomymi. Wiecie co, może nie założyłabym ich na taką dużą imprezę, powiedzmy na Sylwestra, ale już na taką małą imprezkę w gronie bliskich znajomych też się sprawdzą. Piękny zapach. I jeszcze coś mi się przypomniało. Słuchajcie, ostatnio Monika Aroma robiła o nich film i bardzo mnie zaskoczyła jej recenzja, ale to świadczy tylko o tym, jak różnie odbieramy zapachy. Monika mówi, że w otwarciu te perfumy pachną jak rozgryzana tabletka. Nie mam czegoś takiego. Na mnie one pachną taką bardzo słodką lawendą i cytrusami. Jak jest zima. Natomiast jak jest y, cieplej, to pachną wściekłą lawendą. Dlatego ich wtedy nie używam. Ale najbardziej zaskoczyło mnie powiązanie tych perfum z Coco Mademoiselle. W życiu bym ich nie skojarzyła. A Monika dostrzegła podobieństwo. Więc zapach bardzo grzeczny, sprawdzający się na wszystkie okazje. Mon Guerlain, woda perfumowana. Kolejne zapachy, o których opowiem, to będzie taka cała seria. Żółtokwiatowce. Eleganckie, głębokie, nektarowe. Główna nuta? Ylang ylang. Wiecie już, co to będzie. Wyobraźcie sobie to. Boże Narodzenie, wy przy stole, elegancka bluzka, pachniecie. Poème od Lancome, Pradą La Femme i moja ulubiona Lolita Lempicka, L'aime à la folie.
Mówię o tych perfumach razem, bo one mają podobny klimat. Tutaj główne nuty to są właśnie żółte kwiaty, a przede wszystkim ylang ylang, który ma zapach gęsty, nektarowy i doskonale współgra z nutami waniliowymi i z nutami żywicznymi. I tu są jeszcze takie cytrusy, ale takie zimowe, wcale nie świeże. Opowiadałam Wam już o tym zapachu. Nic się nie zmieniło, nadal tak pachną. Uważam, że cała ta grupa doskonale sprawdzi się na Boże Narodzenie. Aczkolwiek będziecie pachniały inaczej niż wszystkie kobiety w rodzinie. Kolejny zapach, który mam na myśli, pewnie niektórych zaskoczę, że znalazł się w moich propozycjach, bo to będzie Shalimar Philtre od Guerlaina. Moje doświadczenia z tym zapachem nie były zbyt pomyślne, ponieważ no ja niestety czuję taki mocno chemiczny, cytrusowy wydźwięk, który kojarzy mi się z cifem cytrynowym. No nie mogę po prostu przebić tego skojarzenia, nie mogę go wyrzucić z głowy. No tak mam. Natomiast ostatnio, gdy przygotowywałam się do tego filmu, to znowu je testowałam i powiem Wam, że jest lepiej. Bo już nie pachniało mi cifem, tylko pachniało mi takimi pudrowymi, cytrynowymi cukierkami. Więc idzie w dobrą stronę. To jest zapach cytrusów i wanilii. Tam jest też balsam tolu, więc jest tak gęsto. No niestety nie chcę się polubić z moją skórą. Nie chcę dać tej pięknej wanilii, takiej słodkiej i głębokiej. Mocniej na mnie wybrzmiewają jednak te cytrusy. Pewnie nie będę go miała. Natomiast wyobrażam sobie, jak on musi pięknie pachnieć na kimś, kogo skóra wysładza zapachy. Ale na szczęście nie jestem w moich odczuciach cifowych sama, ponieważ Gosia ma podobnie. Natomiast Monika z perfumowego Orient Expressu, która rozpropagowała ten zapach. Monia nasza. Ale i Agatka A S, od której mam odleweczkę tego zapachu. I Ania Parasola. Mówią, że to jest piękny zapach i się nim zachwycają. I ja sobie zdaję z tego sprawę, że on naprawdę może pachnieć pięknie. Także polecam, jeżeli macie, to spróbujcie, może Wam się sprawdzi. Moja kolejna propozycja to będą zapachy różane. Ale nie będzie to róża konfiturowa, ponieważ na takie zapachy przyjdzie jeszcze czas. Będzie to róża w wydaniu takim bardziej kwiatowym, ogrodowym. I zapach, który jest u mnie bardzo długo, I też go używam z chęcią. To jest Mont Blanc Lady Emblem. I tu jest tak piękna róża. Taka naturalna. I ona jest doprawiona pieprzem. I ten kontrast jest przełamany marmoladą owocową. Nie jest to konfitura różana. To jest marmolada z takich kwaskowych owoców. Słuchajcie, to jest zapach, który ma i moc, i trwałość. Jest bardzo elegancki. Z jednej strony lekki, a z drugiej ma takiego zadziora. Lady Emblem. Myślę, że tutaj świetnie też by się sprawdził w zapachach różanych, nieoczywistych. Mm, mam tutaj odleweczkę od Moni Izia La Nuit. Jaka tu jest róża, słuchajcie. Naturalna, ale troszkę słodka. No pięknie pachną te perfumy. I podobną bazę do Izii La Nuit mają drugie perfumy, które tym razem dostałam od Agatki. I to jest Al Haramain Junon Rose. To jest bardzo podobny różany klimat. Piękne są te perfumy. Eleganckie, ale mają taką głębię w sobie. Cudowne. Dobrze, to były perfumy różane. Kolejne zapachy, które też wezmę w grupkę. Grupka będzie się składała z zapachów dwóch. To będzie Coco Mademoiselle, tutaj mam wersję Intense albo Intense. I mam odleweczkę Jil Sander Ivy. Czemu razem je wzięłam? Bo mają podobny klimat. Tutaj są cytrusy, tutaj są nutki drzewne, jest odrobina słodyczy, jest odrobina owocowości. Na pewno znacie perfumy Coco Mademoiselle. Jeżeli same nie miałyście, to na pewno gdzieś wąchałyście albo u kogoś, albo w perfumerii. To jest taki rodzaj zapachu, który moim zdaniem jest najbardziej uniwersalny. On się sprawdzi do pracy, on się sprawdzi na wyjście, e, sprawdzi się na imprezę, sprawdzi się na rozmowę o pracy, no wszędzie. Elegancki, cudowny, uniwersalny. I bardzo trwały. I jeden, i drugi. Powiem Wam, że ja dwa tygodnie temu sobie robiłam notatki tutaj do tego filmiku, którego nie mogłam później nagrać. Mam te perfumy naniesione na rękawiczki. Na jednej mam Ivy, na drugiej mam Coco Mademoiselle Intense. I one mi pachną na tych rękawiczkach drugi tydzień. Co prawda te rękawiczki mam w samochodzie, więc tam no, nie paruje, tam jest, tam jest raczej zimno. Ale drugi tydzień mi pachną. Jeśli chodzi o Ivy, ona jest bardziej świeża i bardziej cytrusowa. Natomiast Coco Mademoiselle Intense jest taka bardziej mandarynkowo-słodka.
Ale zapachy są przepiękne i uważam, że też by się sprawdziły i na pewno pachnąc nimi dostałybyście komplementy. A powiem Wam, czemu to mówię. Moja mama testowała Ivy, poszła na takie rodzinne spotkanie do męża mojej siostry. I jej szwagierka później, po wyjściu mojej mamy, pyta się, czym twoja mama tak pięknie pachniała? No niestety moja siostra, totalna perfumowa ignorantka, powiedziała, że nie wie, ale zapyta mamę. Ale to była właśnie Ivy. Natomiast dla mojej mamy niestety psychofanki róż. Ivy jest za słodka, wyobrażacie sobie to? Ja sobie tego nie mogę wyobrazić. Ale to jest tak, że moja skóra zjada y, słodkie tony, natomiast na mojej mamie się wybijają, no dlatego ona czuje je jako perfumy słodkie. Obydwa te zapachy są naprawdę piękne i godne polecenia, a Ivy od Jil Sander ma jeszcze rewelacyjną cenę. I ostatni zapach, którego byście się tutaj na pewno nie spodziewały. Poczekajcie, naniosę sobie go. To jest L'aimant od Coty. Przeczytam Wam nutki tego zapachu i coś Wam powiem. Tutaj mamy aldehydy, cytrusy, neroli, mamy ylang ylang, mamy różę, jaśmin, geranium, orchideę, mamy piżmo, wanilię, drzewo sandałowe, fasolkę tonkę, wetywerię i cedr. I ja jak zobaczyłam nutki tego zapachu, to natychmiast umieściłam go gdzieś w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące jedenastego, bo mi się te nutki wydawały bardzo współczesne. Natomiast później, jak zaczęłam czytać o tym zapachu, to się okazało, że on został wypuszczony w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Nie pomyliłam się. To jest zapach, który ma dziewięćdziesiąt pięć lat. Natomiast pachnie bardzo współcześnie. I w życiu bym nie powiedziała, że to jest tak klasyczny zapach. On się praktycznie nie zestarzał. Tutaj jest taki lekko mydełkowy wydźwięk, no ponieważ mamy aldehydy. Ale reszta nutek? Toż to są nuty współczesne. Mamy tutaj moc kwiatów. Jest tutaj ta słynna nektarowość ylang ylang. Jest róża i jaśmin. Klasyka. Praktycznie w każdym zapachu któraś z tych nutek jest. Mamy tutaj orchideę, którą kocham w perfumach. Mamy świeżość geranium. No i jest baza. Słodka, ale przełamana wetywerią i cedrem. Perfumy, które się praktycznie nie zestarzały, mają dziewięćdziesiąt pięć lat. Klasa, szyk, elegancja. Z jednej strony jest w nich jakaś delikatność, a z drugiej są dość wyraziste. No i mają moc. L'aimant od Coty Jeżeli lubicie takie delikatne retro nutki, to przyjrzyjcie się temu zapachowi. One kosztują kilkadziesiąt złotych, a to jest naprawdę świetny zapach. Dla tych, którzy docenią klasyki. I to był już ostatni zapach, który chciałam Wam dzisiaj polecić. Jak widzicie, moje wybory nie były takie oczywiste, bożonarodzeniowe. Pamiętam, jak w zeszłym roku robiłam też takie filmiki o perfumach na Boże Narodzenie i wiele z Was wskazywało, że Wasz bożonarodzeniowy zapach to jest słoń od Kenzo. No niestety ja nie mogłabym go użyć, bo sama czułabym się przytłoczona. Natomiast moja rodzina jest dosyć wrażliwa na zapachy, więc przypuszczam, że gdybym pachniała słoniem, musiałabym spożywać kolację wigilijną w kuchni, żeby <laughs> nikt mnie nie czuł. Napiszcie mi w komentarzach, czy Wy też lubicie przełamywać stereotypy i czasem wybieracie na Boże Narodzenie perfumy, których by się nikt nie spodziewał, których nikt nie kojarzy z Bożym Narodzeniem. No ja dzisiaj wymyśliłam te zapachy. Następny filmik będzie bardziej klasyczny, pewnie o słodziakach i o gourmandach, bo przecież też trzeba o nich poopowiadać w kontekście Bożego Narodzenia. Jeszcze raz serdecznie dziękuję osobie, która podarowała mi ten flakon. Jeśli znacie te perfumy, to napiszcie mi, co o nich sądzicie. Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. Na dzisiaj to koniec. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki przesyłam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.